Wachlarz y, treningów jest tak ogromny, że w zasadzie ciągle możesz robić coś innego, ciągle progresować i jest to po prostu super ciekawe.
Witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj w roli głównej Wojtek Kopyciński. Jest w trakcie rozgrzewki, gdzieś tam, gdzieś tam daleko w tle e, biegnie. Dzisiaj trzy razy trzy kilometry w tempie około trzy czterdzieści na kilometr. A rozgrzewka około e, dwóch kilometrów. Miałem okazję uczestniczyć w jednym z treningów e, z Wojtkiem. Był to bardzo katorżniczy jak dla mnie trening, ja go nie ukończyłem, ale Wojtek sprawia wrażenie osoby, e, która bardzo lubi zadawać sobie ból. Im większy ból na treningu, e, tym bardziej wo-, szczęśliwy jest Wojtek po nim. A był to trening, o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia razy sześćset metrów w tempie trzy dwadzieścia na kilometr na minutowej przerwie. O, Woj-, Wojtek, Wojtek dobiega, także pewnie za chwilę będziemy ruszać. Więcej, e, dowiecie się od Wojtka.
Dzisiaj biegniemy trzy razy trzy kilometry w tempie trzy czterdzieści. Jest to trening taki wprowadzający po roztrenowaniu, po krótkiej chorobie i po lekkim defekcie nogi.
A najbliższy start gdzie i kiedy?
Będzie to start taki treningowy. Jest to duatlon M T B w Ostromecku i od razu następnego dnia lecę siedem i pół kilometra też w tym samym miejscu.
A docelowa jakaś impreza, na, na jaką się przygotowujesz?
Sezon już jest zakończony, także w zasadzie zaczynam przygotowania pod kolejny. Myślę, że takim ciekawym startem będzie Niepodległa Piątka w Warszawie, na którym można by było powalczyć o nowy rekord życiowy na pięć kilometrów.
A jaki masz? Ile?
piętnaście czterdzieści trzy.
piętnaście czterdzieści trzy, czyli szybkie bieganie. Ja tobie na pewno nie, nie zagrożę. No dobra, to będziemy lecieć.
O, jesteśmy po pierwszej trójce. Wojtek, jak samopoczucie?
Yy, super, świetnie, naprawdę super się biega, aż tęskniłem. Yy, wyszło dziesięć minut czterdzieści dziewięć sekund, czyli lekko za szybko. Yy, będzie trzeba delikatnie zwolnić, ale yy, jest naprawdę super.
Czy, czyli nogi niosą. Ehm, il...
Yy, niosą po przerwie, chyba świeże są, a nie zamulone, także nic, tylko się cieszyć.
Okej, ile jeszcze przerwy?
piętnaście sekund.
piętnaście sekund, dobra, ruszamy z drugą trójką.
<laughs>
Druga trójeczka już za nami, jak tam?
dziesięć minut yy, pięćdziesiąt osiem sekund. Bardzo kontrolowany bieg. E, strzelone. <laughs> Nie przesadzone, ani nie za lekko. Idealnie.
No to super, czyli za chwilę ostatnia trójeczka, chwila rozmowy.
Tak.
Po,
Dwie minutki przerwy, bo robimy to wszystko na dwóch minutach. Chyba nie wspomnieliśmy. No.
po tej trójce zrobimy krótkie podsumowanie, chwilę porozmawiamy i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak. Tak. I lekkie schłodzenie.
Po trzeciej, ostatniej serii, po ostatnich trzech kilometrach, e, jak się biegło?
E, wiadomo, już lekkie zmęczenie się pojawiło, ale dalej jest to kontrolowany bieg. Wyszło jedenaście minut i sześć setnych, także idealnie.
Czyli, czyli zgodnie z planem, jak, jak w szwajcarskim zegarku.
Dokładnie trzy czterdzieści tempo. E, tętno trochę za wysokie jak na taki trening, ale trzeba sobie dać e, ten margines błędu, bo jest to e, trening po roztrenowaniu, więc e, zawsze to tętno będzie wyższe.
Okej, a zdradź nam jeszcze, bo w sumie się nie pytałem, w jakich butach dzisiaj biegłeś?
E, są to Nike Pegasus Next Nature, coś takiego. E, w zasadzie zwykłe buty bez karbonu e, na Zoomixie. E, fajne do biegania i w zasadzie idealne na takie treningi lub wybieg- luźne wybiegania.
Preferujesz buty z karbonem na sesje treningowe, czy jednak bez karbonu?
E, wiadomo, w karbonie się biega moim zdaniem łatwiej, mi ten karbon dużo oddaje, także na mocniejsze e, treningi, powiedzmy gdzieś to tempo jest poniżej trzy dziesięć, trzy dziesięć, e, wtedy warto by było je założyć. Aczkolwiek no, na taki trening jak teraz jest to trzy czterdzieści, nie widzę e, w moim przypadku jakby e, wyższych e, osiągów, e, niższego zmęczenia. E, to jest zwykły, powiedzmy, luźny trening, także nie ma co kombinować i e, zużywać butów typu Vaporfly.
Okej, rozumiem, że wszystkie Twoje treningi można śledzić na bieżąco na Stravie. Z tego, co sprawdzałem, robisz tam setki kilometrów tygodniowo na, na rowerze. Jesteś triatlonistą. Jakiego rodzaju treningi lubisz najbardziej? Te rowerowe, czy te może na basenie?
Szczerze mówiąc, najbardziej satysfakcjonującymi treningami chyba są treningi biegowe, tym bardziej jeśli one wyjdą dobrze, jeśli wszystko pójdzie y, tak, jak było w założeniach. E, Jednakże w zasadzie wszystkie treningi no, są po prostu robione z przyjemnością, wielką przyjemnością. I triathlon ma to do siebie, że zrobisz jedną dyscyplinę i w zasadzie tego samego dnia masz kolejną i wydaje się to nigdy nie znudzić, bo wachlarz treningów jest tak ogromny, że w zasadzie ciągle możesz robić coś innego, ciągle progresować i jest to po prostu super ciekawe.
Czyli nie ma nudy. A powiedz nam jeszcze, bo zdradziłem e, widzom tajemnicę. Przed chwilą powiedziałeś, że treningi są e, Bardzo ciekawe, nie ma nudy. Ja zdradziłem widzom tajemnicę taką, że e, z tego, co Cię znam, to jesteś osobą, która uwielbia trening, który przynosi ból. E, sprawiasz przynajmniej takie wrażenie, że im większy ból, e, tym bardziej zadowolony po treningu e, jesteś. Czy to jest mylne, czy, czy tak rzeczywiście jest?
Myślę, że tak jest. Myślę, że, że, że lubię tak, żeby porządnie się zmęczyć. Jednakże wiem zawsze z tyłu głowy, że trening nie, nie, w treningu nie chodzi o to, żeby się zajechać, żeby zrobić to jak najszybciej, żeby ta średnia była jak największa, tylko żeby robić coś na odpowiednich intensywnościach w, przez odpowiedni okres czasu. Więc zawsze trzeba po prostu mieć z tyłu głowy to, że nie każdy trening to jest zarzynanie się na maksa, mimo tego, że można chcieć lub nie chcieć, no po prostu trzeba realizować to, co napisze trener lub samemu się założyło.
Okej, Wojtek, z tego miejsca dziękuję Tobie bardzo za poświęcony czas. Wielka szkoda, że nie udało się nagrać tego, że nie uda się nagrać tego jutrzejszego treningu. Stąd te spontaniczne dzisiejsze nagrania. Mam nadzieję, że do tego treningu, do tego treningu na podobę, który jutro będziesz wykonywać, jeszcze wrócimy. Twoje linki, Twoje social media podlinkuję, także wszyscy chętni będą mogli odwiedzić Ciebie, zobaczyć Twoje wyniki na Stravie i tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo.